Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Tamron dwadzieścia osiem dwieście. To pierwszy zoom o takim zakresie ogniskowych i takiej jasności, a dokładnie dwa osiem do pięć sześć. Z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik ze studia fotoforma kropka p l. Dzisiaj miałem okazję przyjrzeć się temu obiektywowi naprawdę z bliska. Spędziłem cały dzień w Warszawie fotografując nim i powiem z góry, jest bardzo fajny. To był dla mnie bardzo przyjemny dzień, bardzo fajnie mi się z nim pracowało, ale same słowa typu bardzo fajnie mi się pracowało to jeszcze nie wszystko. Chciałbym z Wami się podzielić moimi dokładnymi obserwacjami. Jedną z obserwacji, która jest bardzo ważna, to to, w jakim zakresie ten obiektyw, y, pozwala osiągnąć tą przesłonę dwa osiem. Warto wiedzieć, że światło dwa osiem osiągamy przede wszystkim przy ogniskowej dwadzieścia osiem, kiedy przekręcimy troszeczkę w stronę trzydzieści pięć milimetrów, e, maksymalny otwór przesłony to trzy dwa, mm, potem przymykamy, przymyka się automatycznie do trzy i pół gdzieś przed pięćdziesięcioma milimetrami, w końcu cztery zero to jest między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt milimetrów, później kręcąc dalej cztery i pół przesłona to między siedemdziesiąt a sto milimetrów, w końcu pięć zero to między sto a sto trzydzieści pięć, na maksymalny otwór, czyli pięć sześć w tym przypadku, mie-, wskakujemy na, e, zakresie między sto trzydzieści pięć a dwieście milimetrów. To bardzo dobry wynik, czyli na dwieście milimetrów mamy już pięć sześć oczywiście. Jeżeli chodzi o fizyczne parametry tego obiektywu, to trzeba powiedzieć, że jest wykonany bardzo dobrze. Na jego budowie znajduje się taki przełącznik lock, który uniemożliwia, e, jakby otworzenie się tego obiektywu, kiedy na przykład trzymamy go w dół, ale nawet bez przełącznika lock po prostu ten obiektyw się sam nie wysuwa. Niektóre zoomy takie bardzo uniwersalne miały taką tendencję, żeby się wy-, żeby się wysuwały, kiedy niesie się aparat w ten sposób. Z tym się tak nie dzieje, jest naprawdę bardzo dobrze dopracowany. Pierścienie chodzą świetnie, zarówno ostrości, jak i samego zoomu. E, chciałem porównać go tak pokrótce do obiektywu konkurencyjnego w systemie Sony, czyli Sony dwadzieścia cztery do dwieście milimetrów. I tak, ten obiektyw jest odrobinę droższy, ma mniejszy zakres ogniskowych, jeżeli chodzi o szeroki kąt, ponieważ, y, on jest, zaczyna się na dwudziestu ośmiu milimetrach, natomiast Sony zaczyna się na dwudziestu czterech milimetrach. Natomiast czym zyskujemy tutaj mocno, to wagą. Ten obiektyw waży pięćset siedemdziesiąt pięć gram, natomiast obiektyw Sony dwadzieścia cztery dwieście waży siedemset osiemdziesiąt gram. I byłem przez długi czas użytkownikiem tego obiektywu, obiektywu Sony, i muszę powiedzieć, że ten obiektyw, jeżeli chodzi o wyważenie jego w całym zestawie z body Sony, po prostu sprawdza się dużo fajniej.
Te kilkaset gram robi dużą różnicę. Pamiętam, że w użytkowaniu dwadzieścia cztery dwieście miałem takie wrażenie, że cały zestaw jakby chyli się do przodu. W tym przypadku jest świetne wyważenie i cały zestaw po prostu używa się bardzo przyjemnie. Warto podkreślić kilka cech charakterystycznych tego obiektywu, mianowicie Tamron ujednolicił wielkość kapsla, to jest sześćdziesiąt siedem milimetrów i to jest bardzo fajne, ponieważ jeżeli kupimy inne instrumenty, takie jak dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć albo najnowsze szerokokątne obiektywy z oferty Tamrona, to wtedy możemy stosować jeden rodzaj filtra, jeden rozmiar filtra na wszystkie te obiektywy. To jest fantastyczna rzecz. Wszyscy, którzy wiedzą, jak to jest mieć taką kupę przejściówek, doskonale wiedzą, co to znaczy szukać tych przejściówek, szukać tych rozmiarów. Tutaj tego po prostu nie mamy. Cały system Tamrona na Sony, na bagnet Sony jest bardzo dobrze dopracowany. Porównanie optyczne obiektywów dwadzieścia cztery dwieście i tego dwadzieścia osiem dwieście, Tamron pod każdym względem praktycznie wypada lepiej. Ma mniejsze beczkowanie, mniejsze winietowanie, a przede wszystkim jeżeli chodzi o długie ogniskowe, fantastycznie wypada, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju bliki, e, prześwietlenia i tak dalej. Po prostu jest bardzo dobry optycznie od początku do końca. Naprawdę byłem bardzo zaskoczony, bo jeszcze nie miałem kontaktu, przynajmniej w systemie Sony, z tak dobrym, uniwersalnym zoomem o takim zakresie ogniskowych. Także pod tym względem jest fantastycznie, ale przyjrzyjmy się teraz dokładnie. Chciałbym Wam pokazać kilka zdjęć, które udało nam się dzisiaj nim wykonać. I może zaczniemy od testu makro, bo to jest też ważna, ważna rzecz, o której nie powiedziałem, że przy dwudziestu ośmiu milimetrach, czyli przy najszerszej ogniskowej dostępnej na tym obiektywie, do obiektów można podejść bardzo blisko. Praktycznie ten obiektyw można traktować jako obiektyw makro i tutaj możecie sami zobaczyć, jak blisko udało nam się podejść do tego ciasta malinowego, które było zresztą bardzo dobre. Praktycznie obiektyw sprawdza się jako makro, ale zobaczcie też na przykład zdjęcie na dwustu milimetrach tego samego ciasta i kawki. Też to wygląda super, po prostu tło jest totalnie rozmyte i stosunkowo jak na dwieście milimetrów i na obiektyw zoom również można podejść blisko do obiektu, który fotografujemy. Także to jest chyba taka cecha, która zaskoczyła mnie najbardziej i która jest jakimś takim dodatkowym, takim ekstrasem, który dostajemy, kupując ten obiektyw Tamrona. Dalej zobaczmy na kwestię winietowania i tu jest praktycznie zupełnie bez zaskoczeń. Na dwudziestu ośmiu milimetrach przy najbardziej otwartym otworze, przy najbardziej otwartej przesłonie to winietowanie oczywiście występuje. Nie jest ono jakieś bardzo spore i bardzo łatwo sprawdzałem, bardzo łatwo je usunąć w postprodukcji. Nie jest to jakiś duży problem, no ale oczywiście ono występuje i, i trudno tego właściwie uniknąć w takiej konstrukcji. Natomiast zdecydowanie nie wyróżnia się ono jakoś bardzo na minus względem konkurencji. Jest po prostu dobre, jest bardzo dobra kontrola. Im bliżej, tutaj możemy zobaczyć, ja pokazuję na przykład na pięćdziesięciu milimetrach, to winietowanie praktycznie jest znikome. I co ciekawe, na dwustu milimetrach również jest ono bardzo małe.
Tych wad optycznych przy tych długich ogniskowych jest bardzo mało i podkreślam to tak bardzo, ponieważ w większości tych zoomów uniwersalnych, które sięgają, które mają tak duży zakres ogniskowych, długie ogniskowe i te najszersze ogniskowe mają najwięcej wad. I tutaj naprawdę udało się producentowi tego, tej wpadki nie zaliczyć. On <laughs> naprawdę optycznie jest dobry od dwudziestu ośmiu milimetrów do dwustu milimetrów. I kiedy mówimy o jakości optycznej, to zobaczcie na przykład na to zbliżenie jednego z wieżowców warszawskich, gdzie, gdzie po prostu od przysłony maksymalnie otwartej, czyli od pięć sześć poprzez F dziewięć aż do chyba F jedenaście albo F szesnaście, musiałbym to zaraz sprawdzić. W każdym razie dostajemy bardzo ostry obraz. I tutaj ktoś może zapytać, jakim body fotografujemy. Owszem, to było fotografowane A siedem R cztery, które oczywiście oferuje fantastyczną rozdzielczość, ale to też jest wymagające od, yy, od obiektywu body, więc tak czy owak, kiedy zbliżymy na sto procent, po prostu te parametry są naprawdę dobre. Ostrość jest fantastyczna, ja byłem bardzo zaskoczony. Szczerze powiedziawszy, osobiście wcześniej omijałem takie uniwersalne zoomy szerokim łukiem, myśląc, że po prostu optycznie nie da się zrobić tak dobrego urządzenia. To jest pierwsze urządzenie, które, z którym mam kontakt, które jest optycznie tak dobre. Oczywiście poinformujcie mnie w komentarzach poniżej, jeżeli są jakieś inne super zoomy, które, które po prostu tak dobrze funkcjonują, oczywiście na pełną klatkę, bo może nie wziąłem wszystkich pod uwagę, ale w porównaniu z Sony dwadzieścia cztery dwieście na pewno tutaj zalicza właściwie same, same plusy. Jednym z elementów, które mogą no, niektórym przeszkadzać, to jest to, że najszersza ogniskowa, najszerszy kąt, jaki możemy osiągnąć tutaj, to jest dwadzieścia osiem milimetrów. Tutaj specjalnie poszedłem w stronę kolumny Zygmunta, żeby pokazać, że po prostu odchodząc troszeczkę od obiektu, jeżeli taka, taka możliwość jest, wciąż możemy zrobić całkiem fajne, szerokie kadry, całkiem fajne pejzaże. A teraz chyba najważniejszy test to jest bokeh. Tak, bokeh. Tak się to wymawia? Chyba tak. Bokeh? To bokeh. Bokeh. <laughs> Zresztą może ktoś by chciał się podzielić odpowiednią pisownią, to też piszcie w komentarzach, znaczy odpowiednią wymową, to piszcie w komentarzach poniżej. Rozmycie tła. Jak powiedziałem wcześniej, przy dwudziestu ośmiu milimetrach dostajemy światło dwa osiem i tutaj możecie na portrecie mojego przyjaciela Krzysztofa Basela zobaczyć, jak sytuacja się przedstawia z rozmyciem tła. Przy ogniskowej dwa osiem i dwudziestu ośmiu milimetrach jest całkiem fajnie. Jak na szerokokątny obiektyw wciąż możemy te głębie ostrości dostać. I to jest fajna informacja, szczerze powiedziawszy, dla wideowców. Jednym z moich ulubionych obiektywów jest stałoogniskowy obiektyw dwadzieścia osiem milimetrów Sony o świetle dwa zero, który jest leciutki, malutki i świetnie się nim pracuje. Tu dostajemy natomiast w tak uniwersalnym obiektywie światło dwa osiem przy dwudziestu ośmiu milimetrach. To bardzo fajna ogniskowa dla filmowców i naprawdę można ją bardzo fajnie wykorzystać i oferuje ona nam już całkiem przyjemne rozmycie tła, całkiem przyjemną separację, na przykład w tym przypadku twarzy naszego modela od tła.
Oczywiście im dłuższa ogniskowa, tym lepiej się tutaj robi. Starałem się trafić na osiemdziesiąt pięć milimetrów, udało mi się trafić na siedemdziesiąt dziewięć milimetrów, ponieważ ta podziałka nie jest tutaj super dokładna. Widać mniej więcej, co przy takim klasycznym, przy klasycznej ogniskowej, portretowej możemy tutaj osiągnąć. To rozmycie tła również tutaj jest całkiem przyjemne. Szczerze powiedziawszy, tutaj zrobiłem też sto trzydzieści pięć milimetrów i to też jest całkiem sympatyczne rozmycie tła. Natomiast jeżeli chcemy dostać taki, powiedzmy, najbardziej plastyczny obraz z tego obiektywu, to znaczy największe rozmycie tła, ten bokeh, wtedy polecam przeskoczyć na dwieście milimetrów, otworzyć przesłonę do pięć sześć i naprawdę rozmycie tła jest super. Zresztą możecie to zobaczyć w tym momencie na ekranie, ja cały czas pokazuję Wam te zdjęcia. Podsumowując, to był bardzo przyjemny dzień, który spędziliśmy z Krzysztofem, chodząc po Warszawie, fotografując tym obiektywem, <laughs> pijąc kawę, jedząc ciasto, fotografując nasz lunch. Zobaczcie zresztą zdjęcia. Udało nam się zrobić kilka całkiem sympatycznych klatek, tak w ramach powtórki. Krzysztof zabrał mnie też w fajne miejsca, gdzie mogliśmy fotografować fajne detale architektoniczne, które możecie zobaczyć teraz na ekranie. Po prostu przyjemna jest praca tym obiektywem. To był bardzo fajny photowalk i naprawdę dawno nie miałem już takiej frajdy z fotografowania. Ten obiektyw sprawdził się świetnie. Bardzo fajny obiektyw, gorąco go polecam wszystkim, którzy potrzebują uniwersalnego narzędzia, które sprawdzi się w wielu zastosowaniach. Mogliście sami zobaczyć na przykładach e, zdjęciowych. Cały sprzęt, którego używałem, jest podlinkowany pod, e, w opisie, pod filmem, także można sobie go zakupić. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, kontaktujcie się z Fotoformą, wyspecjalizowany tutaj personel, specjaliści chętnie Wam doradzą, jak najlepiej skomponować Wasz wymarzony sprzęt. Jeszcze raz, z tej strony Jacek Sopotnicki, aka Jack Sputnik i do zobaczenia w następnym nagraniu.